Co sądzisz o banknocie tysiąc złotowym? Czy powinien być w obiegu?
Zostanie wprowadzony nowy banknot, tysiąc złotych. I trwały dywagacje, co na tym banknocie będzie. Okazało się, że parę lat temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, były robione badania, co ma być na banknocie. Zwyciężył Jan Paweł drugi, ale w obozie były dwie kobiety, królowa Jadwiga i Maria Skłodowska-Curie. Wiele osób mówi, po co? Po co tysiąc złotych nie potrzebujemy, rzadko widzimy pięćset, ale myślę, że przedsiębiorcy niektórzy by stwierdzili, że w porządku. I czytam, i nagle spytano o to jedynego słusznego guru, wspaniałego człowieka, męża stanu, osobę kompetentną, osobę prawdomówną, osobę, która na pewno nie pije. Spytano o prezesa N B P Adama Glapińskiego. Co będzie na tym banknocie? Kiedy on będzie? I Adam zdementował, że N B P nie pracuje nad takim banknotem i nie planuje go wypuścić. Więc zastanawiam się, kiedy on będzie, bo z reguły pan Adam jest takim antywskaźnikiem.
I dopiero niespodzianka.
Jak on coś mówi, to się dzieje inaczej.
Okej.
Natomiast zastanawiam się, co o tym myślicie w ogóle. Czy fajnie, gdyby był taki banknot tysiąc złotych? Czy to jest spoko, czy to jest już przerost forma treścią i próba dodrukowania pieniędzy kolejną metodą?
Podobał Ci się ten news? W każdą niedzielę o osiemnastej cały